Dzisiaj jest 9 marca, niedziela, oczywiście rok 2025, a karta na dzisiaj, proszę Państwa, to kochankowie. No więc nie chciałabym nikomu niczego podpowiadać, ale dzień wolny od pracy należy wykorzystać dla siebie i dla swojego emocjonalnego partnerstwa przede wszystkim. To karta, która mówi do mężczyzn mocno związanych z domem, z którego pochodzą. Pamiętaj, nie musisz wybierać między żoną a matką. Po prostu obie są równie ważne, ale każda z nich to musi dobrze, dokładnie wiedzieć. A więc karta w pewnym sensie dokonywania wyborów, ogólnie rzecz biorąc, ponieważ ci z Państwa, którzy mają relacje dla Was satysfakcjonujące, wybierać niczego nie muszą, ale jeżeli Państwo mają na przykład dzisiaj ofertę jakiejś randki, jakiegoś spotkania, pierwszy raz zresztą mającego miejsce, to jest to bardzo dobry czas, bo z tego naprawdę może być bardzo, bardzo dobra wspólna przyszłość. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.